No właśnie, czyli okazuje się, że rzeczywiście te sytuacje się zdarzają, choć nie zawsze to są, tak wydaje się w tej sytuacji, spektakularne liczby jak niespełna kilogram. Halvor Egnera Granerud. Obiecałam, że będziemy także o nim dzisiaj co nieco mówić, dlatego że jak patrzymy na to, co Norweg wyprawia i jak szybko się uczy na błędach, bo ja bym do tego chciała troszkę nawiązać, biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się cztery tygodnie temu w Zakopanem, a to jak oglądaliśmy Graneruda dzisiaj, to mam wrażenie, że to jest zawodnik, który bardzo szybko wyciąga wnioski z tego, co mu nie wychodzi albo wychodzi nie do końca.
Pamiętam jeszcze, jak po Willingen tutaj zastanawialiśmy się, jak będzie przebiegać ta, ten sezon w przypadku Graneruda, czy on, prawda, będzie szedł za ciosem, wygrywał kolejne konkursy. Dzisiaj ma już jedenaście konkursów wygranych, a więc też wchodzi do tego panteonu najwybitniejszych. No ale no widać, że po pierwsze jest to bardzo mocny chłopak po tych nieudanych, po tym nieudanym konkursie, po tym pierwszym występie w styczniu w Zakopanem. Jednak okazało się, że jak się jest w formie dobrej dyspozycji, to, to, to każdą skocznię można polubić i skocznię polubi skoczka.
Że to nie skocznia taka zła. <laughs>
Oczywiście są zawsze jakieś preferencje mniejsze czy większe, ale ci naprawdę w bardzo wysokiej formie dają sobie radę. On w ogóle tutaj podszedł do tego bardzo, powiedziałbym tak, profesjonalnie, bo przecież nie wrócił do domu, przyjechał samochodem do Zakopanego. Miał jakąś tam przygodę, tą się podzielił w mediach społecznościowych, pies go pogonił. No ale dobrze, że się nic nie stało, bo to dopiero byłaby historia.
No ale do, dodał, że w Norwegii to się nie zdarza.
Nasz... No tak, tak, tak. No ale to u nas się zdarza i to <laughs> niestety dobrze, że miał sporo szczęścia w tym wszystkim. No nie znam szczegółów tego wszystkiego. No jest w znakomitej wciąż formie, ale gdzieś, oczywiście jeśli chodzi o kryształową kulę, to moim zdaniem sprawa jest absolutnie przesądzona. Tu jeszcze można dyskutować, czy kwestia jest na przykład Pucharu Narodów, a więc konkursu drużynowego. To teoretycznie jeszcze jest to możliwe do odrobienia, ale też wydaje mi się, że Norwegowie mają taką dzisiaj mocną drużynę, że, że są faworytami tutaj tych konkursów, które zostały nam wszystkie do końca. A Granerud, a Granerud pytanie jest tylko jedno, czy on w tej formie można określić, że jest żelaznym faworytem na przykład Mistrzostw Świata w Oberstdorfie. I tutaj już bym sobie zadał takie pytanie i wcale niekoniecznie bym odpowiedział, że tak.
No to do tego pytania jeszcze powrócimy, bo ja z kolei jak patrzę na to, choćby na dzisiejszy konkurs, Granerud, Johansson z dwudziestego miejsca na trzecie i Lindvik czwarty, czyli pokazuje to tę norweską siłę. Zresztą nie pierwszy raz, bo to nie jest pierwszy konkurs, w którym oglądamy Norwegów w tej pierwszej dziesiątce w takiej, w takiej liczbie. Tu jeszcze jest Daniel Andre Tande na siódmym miejscu, Forfang na miejscu jedenastym. To tylko pokazuje tę siłę nor- norweskich skoków i tę lśniącą perełeczkę Graneruda w tym w środku.
No to przede wszystkim moim zdaniem pokazuje świetną robotę Aleksandra Stöckla. On Owszem, przedstawił światu Graneruda jako tego młodego, którego żeśmy wcześniej nazywali skaczącym golasem i troszkę żeśmy się nam śmiali. No wygrał, dynamiczny, młody, ile on tam poskacze. Okazało się, że Granerud równo skacze, pomijając tę małą, małą wpadkę w Zakopanem, którą, jak Janusz mówił, świetnie naprawił bardzo szybko. I nagle w tej chwili minęło kilka ładnych tygodni, doszedł Johansson, doszedł Lindvik, wrócił Lindvik, Tande idzie w górę i nagle ta czwórka norweska zaczyna być straszna po prostu. Siedmiu dzisiaj w, na sie, siedmiu, czterech w siódemce. To nie są żarty. Norwegowie są bardzo mocni i jeśli nawet nie Granerud wygra konkurs na dużej skoczni, no na małej ma prawdopodobnie nieco mniejsze szanse, ale, ale to, jeśli nawet nie on wygra, to może wygrać ktoś, któryś z pozostałych Norwegów. O, taka paczka. Niesamowita sprawa.